Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy w samym środku sezonu grzewczego. Dzisiaj temperatura na termometrach wskazywała minus dziewięć stopni. No ale co za tym idzie, mamy dwa duże tematy do poruszenia. Pierwszy to ocieplenie lub docieplenie budynku, a drugi, jak efektywnie ogrzewać taki budynek. My przyjechaliśmy do miejsca, w którym zaopatrujemy się po pierwsze w materiały, po drugie wprowadzamy i wdrażamy wspólnie rozwiązania dotyczące nowych technologii, takich jak pompa ciepła, fotowoltaika czy banki energii. Firma Kenpol, dzisiaj w niej jesteśmy i nagramy dla Was dwa krótkie odcinki. Jeden poświęcony ociepleniom i temu, co zmieni się, jeżeli chodzi o certyfikaty, które mają być wprowadzone na początku kwietnia. Drugi odcinek będzie poświęcony właśnie tym nowoczesnym technologiom. Wspólnie wypracowaliśmy rozwiązanie, które już niedługo będziecie mogli zobaczyć u nas na warszawskiej Zielonce, na którą Was serdecznie zapraszam. Budynek z antresolą, z panelami fotowoltaicznymi na dachu, ogrzewany pompą ciepła, z zapasowym bankiem energii, który ma zapewnić energię w momencie, kiedy dostawca będzie miał awarię. Także ja Was serdecznie zapraszam na odcinek. Witam Panie Macieju serdecznie.
Witam serdecznie.
Pan Maciej z firmy Kenpol. Panie Macieju, czym się Pan zajmuje w firmie?
Ja jestem odpowiedzialny za zaopatrzenie budownictwa szkieletowego, prefabrykowanego w materiały budowlane oraz instalacyjne w naszej firmie.
Czyli to jest taki dział, który się u Was utworzył w tym momencie.
Tak, zajmujemy się zaopatrzeniem budownictwa szeroko pojętego energooszczędnego.
A to fajnie pokazuje, że domy szkieletowe to przyszłość, skoro kolejne stanowiska w firmach budowlanych otwierają się, aby odpowiedzieć na rosnące zapotrzebowanie. Dzisiaj skupimy się na pierwszym aspekcie, czyli na ociepleniu budynków, dociepleniu budynków, w zależności od tego, czy macie budynek, czy, czy jeszcze go nie macie. Jest sezon grzewczy w pełni. Rachunki za ogrzewanie domu kilkaset, kilka tysięcy złotych miesięcznie. Możecie to na pewno odczuć na swojej kieszeni. Co ma na to wpływ, to te dwa aspekty, które poruszyliśmy na wstępie, czyli ogrzewanie i ocieplenie domu. W zależności od tego, jak porządnie zadbamy o te ocieplenie ścian na początku, tyle potem wydamy na ogrzewanie. I ważne również, żeby to ogrzewanie było w sposób efektywny przeprowadzone, ale o tym powiemy w kolejnym odcinku, dlatego zapraszam Was do subskrypcji i do obserwowania naszego kanału. Mamy do Pana Macieja kilka pytań na temat ocieplenia budynku i zaczniemy właśnie na ten temat, czym ocieplać takie, takie konstrukcje szkieletowe.
W przypadku konstrukcji szkieletowych najczęściej stosuje się wełny szklane bądź wełny skalne, z tego powodu, że mają najlepsze parametry pod względem przewodności cieplnej, współczynnika przewodzenia ciepła. Są to materiały oddychające, czyli też
No to, co jest potrzebne w budownictwie, które, w którym działamy, także ten dom musi, musi oddychać, tak się mówi, dokładnie tak.
dokładnie tak jest. A dodatkowym aspektem jest to, że to są to materiały niepalne, czyli klasyfikacja reakcji na ogień wynosi A jeden, czyli produkt niepalny.
Okej? Okej, no właśnie dużo osób się nas pyta, jak jest, jest taki paradygmat, że dom drewniany to jest niczym ognisko, ale, ale przecież to nieprawda. I pokazywaliśmy w poprzednich firmach, byliśmy u naszego partnera, który dostarcza nam surowiec. Tam również ten mit obaliliśmy w części. Tutaj pan też wskazuje na to, że te materiały są wytrzymałe i odporne. Mają swoją klasę odporności, oczywiście wszystko się w odpowiedniej temperaturze pali i stal się topi.
Dokładnie.
Natomiast jeszcze powiedzmy sobie, bo też niektórzy wykonawcy stosują styropian i, i czy on jest odpowiedni do tego typu budynków, czy to nie zamyka nam trochę takiej szczelnej klatki jak termos ten dom wtedy się robi i nie oddycha?
Tak, jeżeli chodzi o styropian, na pewno nie jest to materiał oddychający. To w stu procentach się z Panem zgadzam. Jest stosowany w budownictwie, ale trzeba dokładnie spełnić parametry, które trzeba zastosować w budownictwie, żeby taki materiał mógł być w ogóle zastosowany.
Tak jest. Okej, i takie pytanie, czy można robić tynk w takim domu szkieletowym? No to
Jak najbardziej. Możemy zastosować tynk, tylko tynk musi być oddychający w przypadku materiałów typu docieplenia, jak mamy z wełny skalnej. Z tego względu, żebyśmy nie zamykali tej otwartości dyfuzyjnej przegrody. Dlatego są to z reguły tynki silikonowe, silikatowe. W przypadku wełny, broń Boże, nie możemy stosować tynków akrylowych.
jasne. Czyli taka przegroda z wełną, konstrukcja drewniana, do tego wełna fasadowa i, i tynk taki tradycyjny, jak mamy na budynkach, chociażby tutaj za nami, przed nami, przed nami to akurat nie, ale, ale w tamtej strony, to rozumiem, że tak samo jakościowa ta przegroda jest, jak w takim budynku murowanym.
Tak. Tak, jeżeli chodzi o to zewnętrzne docieplenie, musimy pamiętać, że w przypadku konstrukcji szkieletowych mamy jeszcze dodatkowe ocieplenie w samej przegrodzie, czyli jest ten budynek dużo cieplejszy.
I szybciej się nagrzewa, rozumiem, też taki budynek szkieletowy.
No właśnie tutaj chodzi o to, że mm, wolniej nam ucieka ciepło z takiego budynku w niskich temperaturach, jakie mamy dzisiaj, jak nagrywamy ten film, a w przypadku lata chłód w mieszkaniu jest zatrzymany, tak, bo ciepło nie przechodzi tak szybko do środka.
Tak, tak, tak.
Czyli mamy ten komfort cieplny.
Czyli jest to tak... Jasne, czyli tak szybko się nie nagrzewamy i nie chłodzimy jak...
Dokładnie.
Jasne, wszystko, wszystko jest zrozumiałe. I teraz jeszcze, jeżeli chodzi o współczynniki wełna wełnie nierówna, co ma wpływ na to, jakie to są właśnie parametry tej wełny? Mówi się o jakiejś lambdzie, co to jest ta, ta lambda?
Znaczy tak, lambdą możemy sterować tak samo jak, jak i grubością przegrody w waszych konstrukcjach. Możemy zastosować niższą lambdę, ale grubszą konstrukcję, czyli musimy więcej tej wełny zastosować.
Jasne.
Jeżeli damy lepszą lambdę, mm, przykładowo trzydzieści pięć, zero zero trzydzieści pięć, zero zero trzydzieści trzy, to już są takie lambdy niższe, e, możemy mniejszą ilość wełny zastosować, a otrzymać równie dobre parametry.
Jasne. Jasne, czyli powiedzmy, że lambda to taki współczynnik, ile jest wełny w wełnie.
No, nie do...
No bo jeżeli możemy zastosować tą samą lambdę piętnastkę, co, znaczy grubość wełny piętnastkę, co, co dwudziestkę, tylko różnią się lambdą, no to znaczy, że to jest współczynnik, który tam reguluje to, tą przenikalność właśnie, tak?
Tak, to się odnosimy do warunków technicznych dwadzieścia jeden, W T dwadzieścia jeden i one wskazują nam jasno, jaką grubość ocieplenia musimy zastosować, żeby spełnić warunki.
Cieplną. Jasne, bo W T dwadzieścia jeden to jest jedno. Też wprowadzają niedługo certyfikaty termo, termo jakie teraz, żeby odpowiedzieć naszym widzom i właśnie z czym to się wiąże.
Tak.
Pewnie wrócimy znowu do tego W T dwadzieścia jeden.
No, w sumie sam certyfikat wiąże się z W T dwadzieścia jeden, bo się odnosi do tego, jaką grubość termoizolacji, jakie parametry musi producent domów szkieletowych czy wykonawca domów szkieletowych spełnić, żebyśmy otrzymali taki certyfikat.
Jasne. Czyli rozumiem, że wszystkie budynki, które są teraz produkowane, budowane i spełniają obecne normy, no to będą już wchodziły w ten certyfikat. Można tak przyjąć, że, że tak będzie.
Znaczy to, jeżeli będzie wydany certyfikat dla takiego producenta domów szkieletowych, to jak najbardziej, no bo te warunki muszą być spełnione, inaczej takiego certyfikatu nie otrzymamy.
Jasne. Ostatnie pytanie na dzisiaj. Mamy domy, różnie się klasyfikuje pod kątem tej energooszczędności, czy one są przyjazne środowisku, nieprzyjazne środowisku, z jakich materiałów są wykonane, to to już zostawiam. Natomiast muszą spełniać określone parametry, żeby być energooszczędne, niskoenergetyczne, pasywne lub tam zeroenergetyczne. I jak wpływa na do, to ocieplenie i co jest jeszcze potrzebne do tego, żeby taki dom spełniał określone normy, można było go zaklasyfikować w daną kategorię.
Wspomnieliśmy o termoizolacji. Jest to jeden z głównych czynników, ale prócz tego, tak jak pan, panie Michale wspomniał, dochodzi nam jeszcze, jakie szyby użyjemy, Jaka jest przegroda dachu, e, jaką mam, jak, jak na przykład garaż jest, e, jakie drzwi garażowe, jakie drzwi wejściowe.
Jasne.
Mamy szereg czynników, które musimy spełnić. Na budynek nie możemy patrzeć tylko pod względem samej przegrody termoizolacji. Jest to jeden z głównych czynników, zgadzam się, jak najbardziej.
Jest tego najwięcej. Metrów, ściany, podłogi.
Jest tego najwięcej, jest to bardzo duża korzyść w przypadku budynków prefabrykowanych, jakie wykonujecie, ale do tego dochodzą nam jeszcze inne czynniki i e, to trzeba spojrzeć pod względem całości, nie tylko jednej przegrody.
Jasne. No bo tutaj chodzi o to, że teraz mówimy o tym, że ocieplamy budynek, czyli sprawiamy, żeby on jak najmniej ciepła tracił, ale jeszcze musimy to ciepło dostarczyć w pewien sposób. No i tutaj mamy cały osobny temat dotyczący ogrzewania takiego budynku.
Tak jest.
I taki trochę temat, który będziemy poruszali, pewnie nagramy o tym osobny odcinek rekuperacji, bo ona ani w jedno nie wchodzi, ani w drugie, jest takim trzecim czynnikiem, który jest wspierający, dodatkowo pomaga odzyskać ciepło, czyli ani nie daje tego ciepła, a też nie działa tak jak, jak, jak przegroda.
Zgadza się, to jest, rekuperacja jest oddzielnym tematem i bardzo szerokim, o którym polecam nagrać kolejny odcinek. E, musimy spojrzeć na to e, tak samo dosyć szeroko, bo wspomnieliśmy przed chwilą o całych czynnikach co do termoizolacji, co do przegród, co do jakich okien użyjemy. E, jeżeli mamy tak szczelnie ocieplony budynek, e, tak grubą termoizolację, dobrane wszystkie materiały, naprawdę, że to jest budynek energooszczędny, no to tutaj musimy zwrócić uwagę na wentylację, czyli jak to powietrze się zachowuje w środku, bo jeżeli użyjemy metody grawitacyjnej, to ona musi być bardzo dobrze wykonana, a w przypadku rekuperacji wymusimy ten przepływ powietrza, bo wyobraźmy sobie, że siedzimy w biurze, gdzie nie mamy e, rekuperacji, wentylacji mechanicznej i rozmawiamy w kilka osób.
Jasne.
Po kilkunastu minutach, może po pół godziny będziemy wszyscy ziewać, bo nie mamy wymiany powietrza.
Jasne. No to powiedzcie, się mówi, że się robi ciężkie, tak?
Tak, dokładnie.
I jeszcze pytanie dotyczące tego, no jak to policzyć, kto to robi. Też yy, dajmy taką odpowiedź dla osób, które niekoniecznie kupią od nas budynek, ale dla wszystkich zainteresowanych e, tym tematem. Czyli do kogo się zgłosić, żeby, żeby on to policzył? Kto jest tam w stanie powiedzieć, jaka powinna być przegroda, no i jakie będzie spełniało normy e, po zastosowaniu odpowiednich tam źródeł ciepła.
No tutaj jeżeli chodzi o dobór rekuperacji, to dobieramy ją pod względem przekrojów budynku, rzutu budynku e, i dobiera to projektant przede wszystkim, tak? To jest, to musi być przeliczone dokładnie, dopiero wtedy jesteśmy w stanie zaprojektować taką instalację.
Jasne. No, temat jest szeroki i na pewno skupimy się na tym na osobnym filmie. Ja, panie Macieju, bardzo dziękuję za dzisiaj, a Was serdecznie zapraszam do subskrybowania i do śledzenia naszego kanału, żeby zobaczyć kolejne odcinki o ogrzewaniu, rekuperacji i wiele, wiele innych.
Bardzo dziękuję. Dziękuję.
Do zobaczenia. Cześć!
Do zobaczenia.